Dzień dobry, dzisiaj chcielibyśmy pokazać Państwu, jak korzystać ze strony youtube.com i jak się na nią dostać. W adresie przeglądarki wpisujemy www.youtube.com i przechodzimy na stronę. YouTube to jest miejsce w internecie, gdzie możemy oglądać różnego rodzaju filmy. Możemy tutaj znaleźć filmy związane z nauką, muzyką, filmami, poradami czy też rozrywką. Można to nazwać takim odpowiednikiem telewizji w internecie, ponieważ są tu też materiały, które są udostępniane na żywo. Po przejściu na stronę youtube.com widzimy polecane filmy na pierwszej stronie. Zaczynając od lewej strony, tutaj widzimy, jesteśmy w tym momencie na stronie głównej. Opcja Shorts są to takie bardzo, bardzo krótkie filmiki, które zazwyczaj trwają maksymalnie do 30 sekund i są to różne filmy. Zazwyczaj są to jakieś robione takie śmieszne w formie memów. Po lewej stronie mamy subskrypcje, są to subskrypcje, które mamy przypisane do naszego konta, natomiast żeby one tutaj były wyświetlone, musimy być zalogowani, do tego przejdziemy później. Po lewej mamy też bibliotekę, możemy każdy film dodać do swojej biblioteki, sobie je zapisywać. Również mamy historię, to jest historia naszego oglądania, podobnie tak jak właśnie w przeglądarce. Zjeżdżając jeszcze na dół, tutaj mamy kategorię. Na czasie są to najbardziej popularne filmy, które są w tym momencie oglądane w Polsce. Kategoria muzyka, kategoria filmy, kategoria na żywo. Wracając jeszcze do filmów, mamy też możliwość wykupienia filmów pełnometrażowych, które miały swoje premiery niedawno w kinach. YouTube też daje taką możliwość. Również mamy gry, wiadomości oraz sport. Wrócimy sobie teraz na stronę główną, przejdziemy sobie do zalogowania. Jeśli Państwo często korzystają z YouTube'a, no to polecam korzystać też ze swojego konta, ponieważ możemy subskrybować dane kanały, a to się często przydaje, dostajemy wtedy powiadomienia też na adres mailowy, jeśli się pojawi jakiś nowy materiał danego kanału bądź twórcy. Żeby się zalogować na stronę, logujemy się naszym kontem mailowym, który mamy na Gmailu, z którego też również oczywiście mamy poradnik i zachęcamy do obejrzenia. I tylko po prostu przechodzimy dalej, wpisujemy login i hasło i jesteśmy w tym momencie zalogowani. Przykładowo przejdźmy sobie do kategorii wiadomości.
Również tutaj mamy też kategorię wiadomości, które chcemy obejrzeć. W tym przypadku sport, rozrywka, biznes, technologia ze świata. Tak naprawdę na YouTube znajduje się wszystko. Z reguły też każdy twórca jest, bądź osoby popularne też mają swoje filmy na YouTube, więc wystarczy tylko wpisać sobie w wyszukiwarce i znajdą Państwo tak naprawdę każdego, nawet powiedzmy każdą piosenkę. Wpiszemy sobie dla przykładu Maryla Rodowicz. Wyszukujemy i tu mają Państwo filmy. Na przykład najlepsze piosenki Maryli Rodowicz, tu jakieś poszczególne piosenki. Możemy sobie na przykład dopisać Maryla Rodowicz wywiad. Wtedy mają Państwo powiedzmy ostatnie wywiady, które się pokazały. Tutaj mają Państwo też liczbę wyświetleń, który dany wywiad obejrzał i tutaj oczywiście jest też data dodania tego filmu. Ten film został w tym momencie dodany 6 miesięcy temu. Jeśli przejdziemy sobie do takiego filmu, to mamy oczywiście również opcję stopowania. Z reguły mamy reklamy na samym początku. Ją możemy pominąć po 5 sekundach. Tutaj jest opcja stopowania. Tu mamy opcję przejścia do następnego filmu. Tu mamy opcję ustawienia głośności. Dalej mamy opcję autoodtwarzanie jest włączone. To znaczy, że po obejrzeniu tego filmu włączy nam się następny w kolejce, który mamy tu po prawej stronie napisany. Tu w przypadku pierwszych też tak jakby filmów bądź reklam są z reguły wyświetlane zawsze po tej prawej stronie na samej górze i tak tu Państwo widzą druczkiem, że jest to reklama. Wracając jeszcze do samego oglądania filmu, tu mamy ustawienia. Możemy sobie ustawić jakość. Tutaj zachęcam sobie do zwiększania tej jakości z reguły do 1080 na 50 w HD. Jest to dużo lepsza wtedy można sobie w dużej lepszej jakości obraz oglądać tego materiału. Dalej mamy tryb kinowy. Po włączeniu tego trybu kinowego nam się obraz po prostu zwiększa i jest bardziej przejrzysty i lepszy dla widza.
Dopiero po rozkładzie rzeczywiście.
Natomiast ostatni element to jest pełny ekran. Po kliknięciu pełnego ekranu mamy możliwość obejrzenia filmu na pełnym ekranu. Żeby z takiego w trakcie filmu, żeby sobie wyjść powiedzmy z takiego ekranu, wystarczy sobie tutaj tylko przesunąć powiedzmy touchpadem bądź myszką. I jak Państwo widzą, ten pasek na dole się pojawił i wystarczy tylko kliknąć tu w prawym dolnym rogu, zamknąć pełny ekran, bądź na klawiaturze kliknąć Escape, który się znajduje w lewym górnym rogu, na laptopach i na klawiaturach. I sobie do niego wrócimy. W tym przypadku, jeśli powiedzmy chcielibyśmy sobie oglądać na bieżąco materiały kanału SK Rock, wystarczy tylko kliknąć subskrybuj. Tutaj mamy dodane subskrypcje. Automatycznie teraz będziemy dostawać powiadomienia, jeśli ten kanał wrzuci jakikolwiek materiał na swój kanał. Wracając jeszcze do samego filmu.
Tutaj jest tytuł, tutaj jest ten kanał, tutaj jest liczba subskrybentów, ile obserwuje osób SK Rock w tym wypadku. Tutaj są lajki, ile osób polajkowało ten materiał. Jeszcze w każdy film tak jakby ma dodany opis. Wystarczy tutaj kliknąć więcej. Tutaj warto też sobie poczytać, bo z reguły są dodane jakieś linki lub ewentualne wyjaśnienie lub odnoszenia, jeśli do czegoś dane osoby się odnoszą w danym wywiadzie, często właśnie są to podlinkowane rzeczy, na przykład do danych artykułów w opisie tego filmu. W tym przypadku mamy oficjalną stronę SK Rock. I jak widzimy, jak widzą Państwo, tutaj mamy dodany link, możemy sobie po prostu na niego kliknąć i zostaniemy przekierowani na stronę skrok.pl. Zjeżdżając jeszcze na dół, widzą Państwo tutaj komentarze użytkowników. Takie komentarze również można dodawać, lajkować lub nie lajkować w przypadku, jak jesteśmy zalogowani. W prawym górnym rogu widzimy, że jesteśmy zalogowani w tym momencie na koncie. Tak jak mówię, na YouTube można dosłownie znaleźć wszystko, wszystkie materiały, bądź nawet filmy pełnometrażowe, różne wywiady ze świata, wszystko jest na bieżąco udostępniane na YouTubie. Można też, powiedzmy, oglądać różne materiały też przyrodnicze, muzyczne. Tak naprawdę mają wszystko. Jest to najbardziej popularny serwis, który jest na tym momencie na świecie z udostępnianą treścią i naprawdę można sobie z niego czerpać pełnymi garściami pod względem wszystkich materiałów, również edukacyjnych, politycznych, muzycznych. Nawet można oglądać ewentualne jakieś poradniki. Na przykład nasze poradniki też są udostępniane na kanale na YouTubie, więc można na wszystko trafić. Jeśli nawet mają Państwo jakiś problem z jakąś rzeczą, czasami sobie warto wpisać nawet na YouTubie, może się udać ją rozwiązać. W tym przypadku możemy sobie napisać, jak zamontować szafkę z Ikei na ścianie. Często warto sobie na przykład podać jakiś konkretny model. Jeśli mają Państwo, powiedzmy, jakiś konkretny model nawet szafki lub jakiegoś, powiedzmy, roweru, jest z czymś problem, czasami sobie warto go wpisać na YouTubie i może być jakiś konkretny film odnośnie Państwa pytania. I tutaj, tak jak Państwo widzą, są różne poradniki. Na YouTubie naprawdę można korzystać i wszystko tak naprawdę tutaj znaleźć. Żeby usunąć tutaj adres, wystarczy kliknąć Backspace na klawiaturze i tutaj w tym momencie sobie wpisujemy. Tutaj mamy wpisaną naszą historię, co ostatnio wpisywaliśmy.
Więc można sobie z tego korzystać. Po lewej stronie mamy możliwość kliknięcia tych trzech ikonek, to jest tak zwany hamburger. Po kliknięciu takiego hamburgera w przenośnie, tak to się oficjalnie to nazywa. Tak jak Państwo widzą, tutaj są po prostu pomniejszane ikonki i jest to bardziej przejrzyste dla Państwa, żeby można było ewentualnie coś przejrzeć. Natomiast tak jak mówię, po włączeniu jakiegokolwiek materiału już Państwo są po prostu przekierowani tylko do niego i tylko się na nim Państwo skupiają. Żeby powrócić do strony YouTube albo do wyszukiwarki, wystarczy tylko kliknąć YouTube, tą ikonkę i Państwo wracają na stronę. I to już wszystko w podstawach korzystania z YouTube'a. Bardzo dziękujemy.